Uff. Umysł mi dosłownie paruje, moi drodzy. Umysł mi paruje. Ja przez ostatnie dwa dni, sobotę i niedzielę, poświęciłem ten czas na to, żeby jak najwięcej napisać literek, jak najwięcej napisać linijek, akapitów i tak dalej swojej nowej powieści, powieści grozy, zatytułowanej roboczo Cień przeszłości. Piszę teraz rozdział dwudziesty ósmy. Jeśli będziecie, może będziecie czytać tę książkę, to pamiętajcie, że ten dwudziesty ósmy rozdział był dla mnie bardzo trudnym do napisania, bo sytuacja się tutaj, że tak powiem, po pierwsze wyjaśnia, po drugie komplikuje. Wyjaśnia się, ponieważ ja już popchnąłem akcję w tą stronę, w którą chcę, chciałem ją popchnąć. Natomiast komplikuje się za sprawą pewnego bohatera, którego właśnie teraz wprowadziłem niechcąco, zupełnie przypadkiem, do swojej książki. Ale tak to już chyba jest, że ci tacy nowi bohaterowie, którzy się pojawiają na kartach książki, oni zmieniają bieg, no powiedzmy, bieg historii, tak? Bieg fabuły. Wtrącają się zupełnie z zewnątrz i rozsypują wszystkie karty, które już były ułożone, które już wydawały się, że tworzą jakąś fajną konstrukcję. Tak myślę, czy tego bohatera nie wywalić, czy go zostawić, czy nie skasować w ogóle tych linijek? Nie wiem, zobaczę, jeszcze się nad tym zastanowię, ale to już jutro, bo dzisiaj nie mam siły, ja naprawdę jestem cholernie, potwornie zmęczony. Powieść jest sensacyjna, kryminalna, jest powieścią grozy. Zawsze mogę tego ludka... Tak. No właśnie. A gdyby go tak odstrzelić? Co wy na to?